Haha, na pewno ten głupi bambik łyknie tą przynętę jak rybka haczyk i wpadnie do tego metalowego boksa u góry i wtedy go w końcu zabije. A nie umiem jeździć autem, zaraz wpadnę do wody, a. Wiedziałem, że to się tak skończy. Dopłynę na tamten brzeg i obmyślę dalszy plan ucieczki przed tą armią botów, co zabiła dwójkę tych bambików z tego rozdziału. O, a cóż to za bandaże leżą sobie tak po prostu na brzegu. Widzę, że jest ich trochę tutaj porozrzucanych, w sumie to pozbieram je, mogą mi się do czegoś przydać. A co się stało, czemu jestem w jakiejś wielkiej metalowej skarbonce i co ty tu robisz, bambiku na lamie? Haha, ale z ciebie głupi bambik, nawet nie skapnąłeś się, że to ja przez ten cały czas próbowałem cię zabić ze snajperki i to ja zabiłem wszystkich twoich znajomych.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
O ty głupi lamosiebie, poczekaj tylko aż stąd wyjdę, to ci pokażę.
All the boys stare, can't help it, it's a habit.
Nie wyjdziesz stąd, bo zaraz cię zabiję, masz jeszcze coś do powiedzenia?
Knows that she wears short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
Tak ci ufałem, a ty mnie wystawiłeś, pamiętaj, że karma zawsze wraca.
I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.
Nie rozśmieszaj mnie, bambiku, że niby mi miałoby się coś stać.
All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch.
Haha, niezłe żarty. To twój koniec.
Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want it.